Polskie społeczeństwo popiera aktywną rolę naszego kraju w zwalczaniu ubóstwa na świecie. Tak wynika z corocznych badań przeprowadzanych przez TNS. Polacy pamiętają, że całkiem niedawno w okresie przekształceń ustrojowych oraz reform społecznych i gospodarczych po 1989 roku sami korzystali z pomocy bardziej rozwiniętych państw. Teraz to my mamy możliwość wspierania innych. Działając za pośrednictwem Unii Europejskiej, Organizacji Narodów Zjednoczonych oraz Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, Polska uczestniczy w świadczeniu pomocy rozwojowej na całym świecie. Współpracujemy też bezpośrednio z naszymi bliskimi sąsiadami, państwami Partnerstwa Wschodniego, jak również bardziej odległymi krajami Bliskiego Wschodu, Afryki i Azji. Polska jest aktywna w krajach, które podobnie jak kiedyś my, przechodzą przemiany transformacyjne. Odpowiadamy na oczekiwania krajów wschodniego sąsiedztwa, wynikające z ważnych dla tych krajów reform, ale równocześnie działamy też na rzecz krajów pozaeuropejskich, w których koncentrujemy się przede wszystkim na zaspokojeniu ich podstawowych potrzeb rozwojowych. Priorytetami polskiej współpracy rozwojowej są wspieranie dobrego rządzenia, demokracja i prawa człowieka, budowanie kapitału ludzkiego, wspieranie przedsiębiorczości i sektora prywatnego, rozwój rolnictwa i obszarów wiejskich, działania na rzecz ochrony środowiska. Polska jest również aktywna w niesieniu pomocy humanitarnej. Podstawowym jej celem jest ratowanie życia oraz zapewnienie pomocy, opieki i ochrony ludności poszkodowanej w wyniku konfliktów zbrojnych oraz katastrof, zarówno naturalnych, takich jak powodzie, trzęsienia ziemi, jak i tych spowodowanych działalnością człowieka, np. awarie przemysłowe. Wiedza o potrzebach świata rozwijającego się jest kluczowa dla właściwego działania na rzecz redukcji ubóstwa. Dlatego tak ważna jest edukacja globalna, której celem jest budowanie świadomości Polaków w odniesieniu do wyzwań współczesnego świata i wyjaśnianie, jakie czynniki kształtują międzynarodowy rozwój. Polska pomoc. Kiedyś pomagano nam, dziś Polska pomaga innym.